Nowe petki. Dzisiaj mam nowe petki z gratisu. 1 plus 1 gratis. O, jaki ładny. Uuu, jaki ładny. O, logo. A dobra. To mogę zaczynać. Pierwszy petek. Najpierw tu popatrzymy. Tego nie mam. Tego mam, tego nie mam, tego mam, tego nie mam. I jest nim wielorybek. O, właśnie ten. Uff, to zacznę go otwierać. Co z nim? Nie. Nie udało mi się. Nie. Dobra, już po kłopocie. Katalog. Katalog. I taśma. Co on? Zaraz się wścieknę. Ej. Dobra, dam stopa. Dobra, już. Nie patrzę. Nie patrzę. O, gąsieniczka. A teraz przejdźmy już do wielorybka. Ojej, wypadło. Już mam taką jedną z ośmiornicy. I teraz gotowe. Ładniutki. <laughs> Będzie miał na imię Bałtyś. To jest zmiękczenie tego imienia, bo on ma na imię Bałtyk. <laughs> A dobra. Dam jego tutaj. Tak. I tak. Jeszcze tą gazetkę. Posprzątam trochę. No i moje drugie petki to króliczki.
Króliczki. No. Uda się, uda się, uda się! Nie, uda się. O matko. Dobra. Katalog. Jest stara gazetka. No tak, tego bym mogła się spodziewać. O, już widziałam. Kotek. <laughs> Już was mam. Uratuję. O. To sobie zostawiam. To też sobie zostawiam, bo to wycinam. Klasy! No. Teraz marchewka. Marchewka! Marchewka wyszczeliła. Nie no, zaś gumki. Najpierw tego fioletowego królika. Jest. Ile on ma tu gumek? Nie. Nie. Jest, odpakowałam go. A teraz drugi króliczek. To jest taki pierwszy. Dobra. Dziwaczne trochę. Dobra, to teraz tak. Wróćmy do Bałtysia. Bałtyś ze swoją gwiazdką i naklejką. A teraz drugi zestaw, czyli króliczki. Drugi. Marchewki.
Co tu jeszcze jest? Klasy. I takie coś. No i naklejka koteczek. <clears throat> Aha, jeszcze wam nie powiedziałam. Więc tak, ten będzie miał na imię Fioletuś, a ten Modniś. <clears throat> To były moje nowe petki. Bałtuś i Modniś i Fioletuś.